Witam ponownie w kolejnym odcinku z serii Let's Play Zagrajmy. Co my właściwie gramy?
Yy, nie wiem. A, jakieś takie dziwne, logiczne cuda.
A, no, gramy w to.
No, w to gramy.
W to. dwa zero.
<laughs> Tak, dwa zero.
<laughs> I to w koopie w dodatku. Eee, ostatnim razem udało nam się przejść dwa pierwsze testy z y, czwartej serii testów y, z tubami transportowymi. A na samym początku tego poziomu Gemini coś zrobił i nagle zaczęło się wszystko trząść. Niestety...
Tak jak twoja chorągiewka teraz.
Gdzie, gdzie moja chorągawka się trzęsie?
No, przed chwilą się trzęsło.
Nieprawda. Ten, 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 ten. Ja się, ja się widzę, ja się widzę.
A.
Eee.
Aha. Wow, fuck! Nie taki był mój zamysł.
Hmm. Jakoś lepiej tam wyglądałeś.
Yy, mógłbyś stanąć na przycisku?
Mógłbym.
Z niego nie schodzić, tak przy okazji. Aha, dobra. Yy. Jak ja kurna lubię ginąć.
Zgniatarka Gemini dwa zero.
Dobra, już wiem, co muszę zrobić. Eee, stań na przycisku.
Eee,
I tu daj, daj tu swój portal.
mogę ja coś innego zrobić?
Jeden.
Tu?
Tak, a drugi, jak zacznę spadać, dasz tam.
Gdzie? Ale tam nie, to nie ma...
Tu. Jak zacznę spadać.
A, okej.
Później jakoś to trzeba będzie powtórzyć. A czy to będzie kostka do zabrania? No to trzy, cztery, ja lecę. Jej, jaki ja jestem inteligentny.
Uhu. Uhuhuhuhu. Jej.
Exactly. Hmm, tylko jak my to teraz zrobimy?
Normalnie.
Nie, nie, zostaw. Muszę, spo muszę spojrzeć sobie z innej perspektywy na to. O, czekaj, jeśli to jest granatowy...
O, już wiem. Chyba. Wyjdź stamtąd. No właśnie. Tylko tak, najpierw tu trzeba chyba go dać.
Yeah.
Chociaż może nie.
Jakby to leciało w drugą stronę, to czemu nie? Dobra, otwórz tam ten portal.
Który?
Ten, który ma mnie uratować. O, właśnie ten.
Sorki, laga miałem.
Jasne.
To mów kiedy.
Już. Lub, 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 lub.
Czyli teraz role się zmieniają.
Aha.
Trzy. A, i tak wiem, że zginę. Trzy, cztery.
Eee, aha, dobra.
U, nie zginąłem. Hmm, dziwne.
Eee. No, jak dobrze, że, że przeżyłeś.
While teamwork is needed to complete these tests, I'm not sure I trust the two of you together.
Tak, już to wierzę.
Tak, możemy sobie ufać.
Dobra.
W ogóle jesteśmy najlepiej tu zgranym zespołem, jaki tylko GLaDOS ma. Prawda? Czerwone oczko?
I don't think so.
I don't think so. Uuu, blacha.
Co blacha?
No, kawałek blachy.
Dobrze się czujesz?
Tak, klepię kota po głowie. Nawet słychać jak mruczy.
Never mind. Ja się mogę pomruczeć.
Mru, mru, ani mru, mru.
Zacząłeś brzmieć jak wiertarka udarowa. Jednak wolę mruczenie mojego kota.
Test czwarty.
Z dziewięciu. Okej. Ale bałagan. GLaDOS, posprzątaj to.
Chcesz sobie skoczyć?
Sorry I missed the beginning of that test. I was just talking with the reassembly machine about your becoming human. We all agree you should stop.
A, lubię ginąć. Hmm, w sumie nawet nie muszę.
Ehm, hmm. Zgaduję, że nie da się zeskoczyć na tamtą belkę bez rozłożenia się na części bardzo brutalnie.
Nie wiem.
Tak, i chciałbyś coś jeszcze?
Mm, tu portal może? I gdzieś tam? Mm, nie, mm, odwrotnie. Dzięki.
<laughs> No powiedziałeś odwrotnie.
Blue, why did you do that to Orange?
Eee, alfabetycznie czy tematycznie?
Ups, prawie bym... I... Ech.
<laughs>
Hmm, ciekawe, czy dałoby się to tak na harda zrobić. LOL.
Dałoby się.
Jeszcze się troszeczkę podwyższę. A, tylko tu jest dodatkowy... A, to takie rzeczy są.
Nie.
A, kumam.
Sorry. Bre. Za wysoko dałeś portal. Trochę...
Jak to za wysoko?
No za wysoko, niżej.
Aha. No.
Okej.
<laughs>
A teraz za, za krzywo.
Ten? Ja za krzywo, to ty żeś krzywo portal ułożył, ty.
Tu się nie da inaczej go położyć.
Da się inaczej, próbuj. Mm, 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 mm. Co, panie sprytny?
To, że zaraz będziemy mieli kostkę re, re, reduk...
A.
przekierowującą.
Gdzie ona poszła?
Nie trafiła.
Chyba trzeba ją jakoś złapać.
No, dawaj.
Trzy, cztery.
Już! Jak mówię już, to już, a nie trzy, cztery już. Again, again.
Whatever. No to krzycz.
Już. Nadal za wolno, moja głos.
No, ja powiedzieć...
<laughs>
That worked just like you said it would, Blue.
Mówiłem, za wolno. <laughs>
Dobra, to ja postawię teraz te.
Eee. Okej, okej.
Zabiłem cię?
Nie, nie zabiłeś mnie. Zrzu- zrzuć kostkę, proszę.
O, jaka szkoda.
Simple enough.
True. Jej, bo masz ciutko za wysoko ten portal.
Nie.
Ale kostkę mogę zabrać.
Ukradłeś mi kostkę.
I zaraz cię zabiję. Kurde, no!
<clears throat>
Teraz się nie zabijesz.
Hmm. Very kurde funny. Okej, okej, nie ma problem.
<laughs> This is funny.
No, it's not.
I coś zrobił, kurna. Poproszę tutaj, żebym mógł skoczyć gdzieś. A w sumie nie potrzebuję portalu.
<laughs>
Cię coś boli?
Dobra zabawa.
Ja tu chcę rozwiązać test, a ty kurde mnie zrzucasz.
A ja się <laughs> chcę dobrze bawić. O, właśnie tak.
You're retarded, my friend. Teraz znowu musimy się dostać tam, bo portale zniknęły.
Eee, niekoniecznie, no. Nie. Nie.
Ja już jestem tu przy wyjściu, tylko teraz laser by mi się tu przydał.
No. No.
A oczywiście kostkę zostawię...
Zrzuciłeś mnie.
Kostkę zostawiłeś tam.
No przecież tam miała być.
Ale nie wycelowaną w portal.
Była wycelowana w portal. A jeśli mnie zrzucił. Panie bardzo mądry.
O.
By, żeby ten laser cię zabił.
Eee, nie, nie. Mm. A mógłbyś go strzelić tutaj? No mniej więcej, na tą ścianę. Dziękować. I musiałby być trochę niżej. Czyli u mnie wyżej, dobra. O, idealnie. To cześć.
Cześć.
Ach, cholera. Dobra, trzeba cię jakoś tu ściągnąć.
No, że tak powiem, co ty kurna nie powiesz?
Tylko jak cię tu ściągnąć teraz?
Wiesz co, jakbyś nie zawalił mnie wtedy, to by było wszystko w porządeczku.
Ale przecież to nie moja wina. To portal, to portal gun się zepsuł, no.
Mm, w ogóle.
Miał laga, zaciął się. <clears throat> Dobra, jak cię tu z... Tylko moimi portalami. Mam pomysła.
Już się boję.
Nie no, najpierw muszę ciebie tam ściągnąć. Bo ja pod...
Teraz to poskaczę. <laughs> Moja wina. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina.
Eee.
<laughs> Chciałem się za szybko uwolnić.
Mhm.
Hmm.
Zostaw, nie tykaj.
Hmm.
Za wolno. Dobra, jeszcze raz.
Too slow.
Są zajebisty pomysł. Czemu laser nie działa? Hmm, kostka się przesunęła, fajnie. Cześć, GLaDOS.
You do know I can't just stop it already.
Nie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie.
You don't need to do that. Are you doing that just to aggravate me?
Możemy piąteczkę przybić.
Ale dostałem jakiś ostatni...
You're going to hurt yourself doing that, and then I will be ecstatic.
A, fakt.
E?
Au. To było dziwne.
Yes, I see you.
I, I see you too.
Idziesz?
Dobra, idziemy. Wyglądasz co najwy-, najmniej głupio.
Tak, i kto to mówi?
Kulka, która jako tako wygląda, się turlając, a ty niekoniecznie.
Panie kuleczka. Ja. <coughs> Przepraszam.
Jaun. To będzie trzeci test.
Trzeci?
Trzeci.
Orange, how well do you really know
Piąty.
Yy.
Blue? Do you trust Blue?
Czy już byśmy skończyli?
Nie, jeszcze, jeszcze nie.
Odcinek? No jeden, dwa, trzy, cztery.
No, ale to jest dziewięć w sumie, więc jeden odcinek musi być trzy testowy.
A, jest dziewięć. Myślałem, no to lecimy. No, to lubię.
Tu, tu. Czerwone, niebieskie, czerwone, niebieskie, czerwone, niebieskie, czy to pomarańczowe?
No, ciekawe, czy to będzie być. Wiesz co?
<laughs>
Zejdź z tego przycisku.
No już, dobra.
Lux.
Prawie mi się to znudziło.
Prawie.
No co? Uuu, ale głęboka dziura. Ten ośrodek naprawdę jest...
Aha. Stań na przycisk.
Naprawdę jest głęboki. Co? To mówiłeś coś?
Nie, poczekam sobie.
Tirarara. Tu, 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 tu.
Ja w sumie mogłem skoczyć w dół. No, never mind.
Mogłeś?
A dokąd mamy dojść to przy okazji?
Mnie się pytasz? To teraz będzie nas cofać.
Chyba gdzieś...
Jeszcze jeden guzik jest do naciśnięcia. Somewhere. In Nebraska. No, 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 yes.
No, to ty naciśniesz przycisk.
Aha.
A, poza tym, że nie naciśniesz.
Companion Cube.
Hmm.
Eee, dawaj.
Jeden kompanik poleciał. I coś ty zrobił?
Zabrałem No bo sam tam nie doleci.
Po co ich chycił? Czemu?
No trzeba mu pomóc. O. No teraz już nie trzeba.
I don't think so. <sighs>
Jakoś za łatwo poszedł nam ten test.
Blue, to be clear, keep it up and your arm will get stuck like that. I trust you.
<laughs>
You are my favorite cooperative testing subject.
No widzisz. Czy coś się stało? <laughs>
Powiedziała, że jesteś jego ulubionym. Jej.
Tego. Ona tak naprawdę nie ma płci.
Jej ulubiony.
To tylko zlepek programów i psychozy jakiejś dziwnej baby.
Jej.
Jej. <laughs>
<laughs>
Blue, I agree.
Czyli co?
I never noticed that about Orange
Zrobiliśmy, co do nas należało.
Ale o co?
before. Orange, is there something you would like to say?
Tak, nie lubię cię. W sensie GLaDOS.
A! Okej. <laughs> To tym optymistycznym akcentem zakończymy kolejny odcinek z serii Let's Play.
<laughs>
Zagrajmy w to coś dwa w kopie. <laughs> dwa zero, tak.
Zero.
A może byś pomachał.
Cześć.
Taki niewychowany ty. Dobra, to ja pomacham za ciebie. Cześć wszystkim! <laughs>